Złote myśli. Teraz będziesz bliżej sukcesu.
Kara za przywództwo. W każdej dziedzinie ludzkich osiągnięć ten, który dotrze tam pierwszy, musi nieustannie żyć w świetle reflektorów, otoczony niesłabnącym zainteresowaniem opinii publicznej. Obojętne, czy przywództwem obdarzony zostanie człowiek, czy jakiś produkt, naśladownictwo i zazdrość nie ustają nigdy. W sztuce, literaturze, muzyce, przemyśle nagroda i kara są zawsze takie same. Nagrodą jest powszechne uznanie, karą ostra krytyka i pomniejszanie zasług. Kiedy dzieło jakiegoś człowieka stanie się standardem dla całego świata, staje się jednocześnie celem ataków garstki zazdrośników. Jeśli jego działania będą zaledwie mierne, zostawią go w spokoju. Jeśli natomiast stworzy arcydzieło, wprawi w ruch milion oszczerczych języków. Zazdrość nie ostrzy sobie języka na artyście, którego obraz jest jednym z wielu. Cokolwiek napiszesz, namalujesz, zagrasz, zaśpiewasz czy zbudujesz, nikt nie będzie próbował cię przewyższyć ani oczernić, dopóki twoja praca nie osiągnie rangi arcydzieła. Jeszcze długo, długo po tym, jak wykonana zostaje jakaś dobra praca lub wielka praca, masa rozczarowanych i zazdrosnych typów użala się, że czegoś takiego nie da się dokonać. Złośliwe głosy podnosiły się także przeciw autorowi Praw Sukcesu, zanim tusz zdążył wyschnąć na pierwszych egzemplarzach książek. Pióra zatrute zazdrością rozpętały walkę przeciw niniejszemu autorowi i jego filozofii w chwili, kiedy wydrukowano pierwsze wydanie. Nikczemne zarzuty stawiano w dziedzinie sztuki naszemu sławnemu Whistlerowi, nazywając go oszustem i szarlatanem, długo po tym, jak świat uznał jego geniusz artystyczny. Tłumy ciągnęły do Bejrut, aby uwielbiać kunszt muzyczny Wagnera, podczas gdy grupka tych, których zdetronizował i zastąpił na piedestale, dowodziła ze złością, że żaden z niego muzyk. Mały światek trwał w twierdzeniu, że Fulton nigdy nie zdołałby zbudować łodzi napędzanej parą, a w tym czasie wielki świat tłoczył się na brzegach rzeki, aby zobaczyć, jak jego parowiec przepływa obok. Niskie, nędzne głosy wołały, że Henry Ford nie przetrwa kolejnego roku, ale ponad i poza hałasem tego dziecinnego gaworzenia Ford spokojnie zajmował się swoimi sprawami, aż doszedł do pozycji najbogatszego i najpotężniejszego człowieka na ziemi.
Przywódcę atakuje się dlatego, że jest przywódcą, a wysiłki podejmowane, aby mu dorównać, tylko potwierdzają jego przywództwo. Kiedy takiemu naśladowcy nie uda się dorównać, a tym bardziej przewyższyć przywódcy, stara się zamiast tego obniżyć jego wartość lub zniszczyć go całkowicie. Ale znowu potwierdza jedynie w ten sposób wyższość tego, co tak usilnie stara się wyprzeć. Nie ma w tym nic nowego. Jest to tak stare jak świat i jak ludzkie emocje. Zazdrość, strach, ambicja i pragnienie bycia lepszym. I wszystko to na nic się nie przydaje. Jeśli przywódca naprawdę przewodzi, pozostaje przywódcą. Mistrz poezji, mistrz malarstwa, mistrz pracy fizycznej, każdy z nich po kolei jest atakowany i każdy zatrzymuje swój wieniec laurowy przez wieki. To, co jest dobre lub wielkie, znajdzie drogę wyjścia na świat, obojętnie jak wielki hałas przeciwników próbowałby to stłamsić. Prawdziwego przywódcy nie da się oczernić ani zniszczyć kłamstwami zazdrośników, ponieważ wszelkie takie próby powodują jedynie, iż światło reflektorów zwraca się na walory tej osoby, a prawdziwy talent zawsze znajduje rzeszę zwolenników. Próby zniszczenia prawdziwego przywództwa to syzyfowa praca, ponieważ wszystko, co zasługuje na to, aby przetrwać, żyje. Robert Fulton, 1765-1815, amerykański inżynier i wynalazca. Rozwinął i udoskonalił pierwszy statek parowy opłacalny na skalę komercyjną. Wracamy teraz do dyskusji nad trzecim krokiem procedury, jaką należy zastosować, rozwijając inicjatywę i przywództwo. Ten trzeci krok cofa nas do powtórki zasady zorganizowanego wysiłku, którą opisano w poprzednich częściach tego kursu. Nauczyliście się już, że żaden człowiek nie może osiągnąć trwałych wyników dalekosiężnej natury bez pomocy i współpracy innych. Nauczyliście się, że kiedy w jakimkolwiek przedsięwzięciu zjednoczy się ze sobą dwie lub więcej osoby w duchu harmonii i zrozumienia, to każda z nich pomnaża swoją moc osiągania celów. Nigdzie jaśniej nie widać dowodów tej zasady niż w przemyśle lub w interesach, gdy istnieje doskonała praca zespołowa między pracodawcą i pracownikami. Gdziekolwiek odnajdziesz taką pracę zespołową, znajdziesz także dobrobyt i życzliwość po obu stronach. Mówi się, że kooperacja, współpraca jest najważniejszym słowem w języku angielskim. Odgrywa ważną rolę w sprawach domowych, w stosunkach pomiędzy mężem i żoną, rodzicami i dziećmi. Gra ważną rolę w sprawach państwowych. Tak ważna jest zasada współpracy, że żaden przywódca nie może stać się potężnym ani wytrwać długo, jeśli jej nie rozumie ani nie stosuje w swoim przywództwie.
Brak współpracy zniszczył więcej przedsiębiorstw niż wszystkie inne przyczyny razem wzięte. W ciągu moich 25 lat praktycznych doświadczeń w prowadzeniu biznesu oraz obserwacji byłem świadkiem zniszczenia firm prowadzących działalność wszelkiego rodzaju z powodu waśni i niestosowania zasady współpracy. Praktykując prawo, byłem świadkiem niszczenia domów i niekończących się spraw rozwodowych pomiędzy małżonkami spowodowanych brakiem współpracy. Czytając historię narodów, staje się alarmująco oczywiste, iż brak wysiłków w stronę współpracy był przekleństwem dla ludzkości przez wszystkie wieki jej historii. Sięgnijcie po którykolwiek podręcznik historii i przestudiujcie go, a nauczycie się lekcji o współpracy, która odciśnie niezatarty znak w waszej pamięci. Wy, wasze dzieci i dzieci waszych dzieci płacicie i nadal będziecie płacić koszty wojny, najbardziej kosztownej i najbardziej niszczącej wojny, jaką znał świat. Ponieważ narody nie nauczyły się jeszcze, że nie może cierpieć wyłącznie część świata, a reszta świata nie dozna z tego powodu żadnych szkód ani strat. Mowa o I wojnie światowej. Służba, poświęcenie i samokontrola to trzy słowa, które muszą być dobrze rozumiane przez osobę, której uda się uczynić coś pomocnego światu. Ta sama zasada stosuje się z wymownym skutkiem w prowadzeniu nowoczesnego handlu i przemysłu. Kiedy jakiś biznes staje się zdezorganizowany i rozdarty strajkami czy innymi formami niezgody, zarówno pracodawcy, jak i pracownicy doznają nieodwracalnych strat. Ale szkody na tym się nie kończą. Straty te stają się ciężarem społeczeństwa i przybierają formę wyższych cen i mniejszej dostępności rzeczy potrzebnych nam do codziennego życia. Obywatele Stanów Zjednoczonych mieszkający w wynajętych domach odczuwają w tej dokładnie chwili ciężar braku współpracy między przedsiębiorcami budowlanymi a ich robotnikami. Relacje pomiędzy przedsiębiorcami budowlanymi a ich pracownikami stały się tak niepewne, że żaden przedsiębiorca nie podejmie się budowy domu bez dodania do kosztów uznaniowej sumy, która pozwoliłaby mu się ochronić w przypadku problemów z pracownikami. Te dodatkowe koszty zwiększają potem czynsz i dokładają niepotrzebne koszty na barki milionów ludzi. W tym przypadku brak współpracy pomiędzy kilkoma osobami jest powodem ciężkiego, niemal nieznośnego brzemienia narzuconego milionom innych ludzi.
Takie samo zło istnieje w działaniu naszych kolei żelaznych. Brak harmonii i współpracy między zarządem kolei a pracownikami spowodował konieczność podniesienia cen przewozu pasażerów i towarów, a to z kolei zwiększyło ceny towarów niezbędnych do życia w niemal nieznośnych proporcjach. Tutaj znowu brak współpracy pomiędzy kilkoma osobami doprowadził do trudnej sytuacji milionów ludzi. Fakty te są cytowane bez pragnienia czy celu obarczenia kogokolwiek odpowiedzialnością za powyższy brak współpracy. Celem tego kursu jest jedynie pomóc uczestnikom uzyskać dostęp do konkretnej wiedzy. Można zgodnie z prawdą powiedzieć, że wysokie koszty życia, które przejawiają się dzisiaj na każdym kroku, wyrosły z braku stosowania zasady współpracy w przywództwie. Ci, którzy chcieliby oczerniać teraźniejszy system rządów czy zarządzania przemysłowego, mogą tak zrobić. Ale w końcowym rozrachunku stanie się oczywiste dla wszystkich, oprócz tych, którzy nie poszukują prawdy, że złe rzeczy w rządzie i w przemyśle wyrosły na podłożu braku współpracy. Nie można także zgodnie z prawdą powiedzieć, że wszelkie zło tego świata ogranicza się do spraw rządu i przemysłu. Spójrzcie na kościoły, a zobaczycie niszczące skutki braku współpracy. Nie podaję tu żadnego konkretnego kościoła, ale przeanalizujmy jakikolwiek kościół czy grupę kościołów, gdzie przeważa brak skoordynowanych wysiłków i widać dowody dezintegracji, które ograniczają posługę, jaką te kościoły mogłyby nieść ludziom. Na przykład przyjrzyjcie się przeciętnemu miastu czy miasteczku, gdzie rozpętała się rywalizacja pomiędzy kościołami i zobaczycie, co tam się stało. Szczególnie w takich miasteczkach, gdzie ilość kościołów jest niewspółmiernie duża w stosunku do populacji. Poprzez zharmonizowany wysiłek i poprzez współpracę kościoły całego świata mogłyby dzierżyć wystarczającą władzę, aby zapobiec wojnie. Poprzez tę samą zasadę wspólnego wysiłku kościoły i przywódcy handlu i przemysłu mogliby wyeliminować łajdactwo i haniebne praktyki, a wszystko to mogłoby zostać zaprowadzone bardzo prędko. Możliwości te nie są wymieniane w duchu krytycyzmu, ale jedynie jako środek do zilustrowania potęgi współpracy oraz do podkreślenia mojej wiary w potencjalną potęgę kościołów świata. A żeby nie było możliwości błędnego zinterpretowania tego, co chciałem tu przekazać w odniesieniu do kościołów, powtórzę to, co tak często mówiłem osobiście. Gdyby nie wpływy Kościoła, żaden człowiek nie mógłby bezpiecznie przejść ulicą. Ludzie rzucaliby się sobie do gardeł jak wilki, a cywilizacja nadal tkwiłaby w epoce prehistorycznej.
Moja skarga nie dotyczy prac, jakie Kościół wykonał, ale prac, które mógł wykonać poprzez przywództwo oparte na zasadzie zorganizowanego wspólnego wysiłku, który przeniósłby cywilizację przynajmniej o 1000 lat do przodu od miejsca, gdzie teraz się znajduje. Jeszcze nie jest za późno na takie przywództwo. Abyście bardziej w pełni mogli uchwycić fundamentalną zasadę zrzeszonego wysiłku, gorąco zachęcam, abyście poszli do biblioteki publicznej i przeczytali naukę o potędze Benjamina Kidda. Spośród setek tomów autorstwa najbardziej cenionych myślicieli świata, które przeczytałem w ciągu ostatnich 15 lat, żadne inne dzieło nie dało mi tak pełnego zrozumienia możliwości wspólnego wysiłku, jak ta właśnie książka. Moim celem nie jest propagowanie tego dzieła w całości, ponieważ nie zgadzam się z niektórymi przedstawionymi tam teoriami. Jeśli będziecie ją czytać, czyńcie to z otwartym umysłem i wybierzcie z tekstu tylko te partie, które według waszego uznania będą pomocne w osiągnięciu określonego celu głównego. Książka ta na pewno pobudzi wasz umysł do myślenia, co jest największą przysługą, jaką książka może oddać. Najgłębszym celem niniejszego kursu praw sukcesu jest stymulacja ukierunkowanego myślenia. Szczególnie tego rodzaju myślenia, który jest wolny od tendencyjności i uprzedzeń i który poszukuje prawdy bez względu na to, gdzie i jak można ją odnaleźć. Podczas wojny światowej miałem szczęście wysłuchać przemyśleń wielkiego żołnierza na temat tego, jak zostać przywódcą. Analizę tę przedstawił major C.A. Bach swoim studentom, oficerom w drugim obozie treningowym w forcie Sheridan. Major był cichym i skromnym oficerem w armii pełniącym wtedy obowiązki instruktora. Zachowałem kopię jego wypowiedzi, ponieważ uważam, że była to jedna z najwspanialszych lekcji na temat przywództwa, jaką kiedykolwiek zapisano. Mądrość nauki majora Bacha jest tak ogromnie ważna dla biznesmena starającego się zostać przywódcą, czy dla kierownika działu, stenografa, brygadzisty, kierownika sklepu, nadzorcy prac, że przedstawiam wam tę analizę w ramach mojego kursu. Mam szczerą nadzieję, że za pomocą niniejszego kursu ta wspaniała rozprawka o przywództwie znajdzie drogę do rąk każdego pracodawcy, każdego pracownika oraz każdej ambitnej osoby, która stara się przewodzić.